W każdy wtorek nowe wydanie Tygodnika Ciechanowskiego. W aktualnym numerze przeczytacie Państwo między innymi: o co chodzi rolnikom?
W piątek, dziewiątego lutego, odbył się kolejny ogólnopolski strajk rolników. Znaczące protesty miały miejsce również na północnym Mazowszu, między innymi w okolicach Płońska, w Ciechanowie i Mławie. Traktory wjechały także do Działdowa. U podstaw protestów leżą między innymi decyzja Komisji Europejskiej o przedłużeniu handlu bezcłowego z Ukrainą, wprowadzanie ustaleń z Zielonego Ładu. Duży sprzeciw budzi na przykład nakaz ugorowania ziemi.
Walentynki. Miłość niejedno ma imię.
Romantyczna, erotyczna, platoniczna. Do partnera, macierzyńska, do ojczyzny, do zwierząt. Uduchowiona, z rozsądku, egoistyczna. Miłość niejedno ma imię i każdy inaczej ją rozumie. Kochać można przecież wszystko i wszystkich, nawet samego siebie i na różne sposoby. Czym zatem jest miłość? Co takiego myślimy, kiedy słyszymy to słowo?
Ujawniają się kolejni kandydaci na wójtów.
dwunastego lutego minął termin rejestracji komitetów wyborczych. Kolejni włodarze gmin ujawniają swoje zamiary co do kandydowania w wyborach, a wraz z nimi pojawiają się także ich kontrkandydaci. Najbardziej zacięta rywalizacja zapowiada się w gminie Ciechanów.
czterdziesty pierwszy przegląd zespołów zapustnych Mazowieckie Zapusty dwa tysiące dwadzieścia cztery.
Gospodarzem imprezy po raz pierwszy w swojej historii była gmina Drobin. Od początku organizatorem tego wydarzenia jest Muzeum Szlachty Mazowieckiej w Ciechanowie, natomiast patronat honorowy sprawuje i wsparcia udziela marszałek województwa mazowieckiego Adam Struzik. W tym roku do Drobina zjechało dwadzieścia jeden zespołów. Najwyżej oceniono Dziady Weselna z Małego Łęcka.
Te i inne artykuły znajdziecie Państwo na łamach Tygodnika Ciechanowskiego.